Gosia! Chodź, bo tu live'a trzeba zrobić.
Już?
No, chodź.
No dobra, to już.
No czekaj.
Ale nic nie widzę.
Nic nie widzisz. Otwórz oczy.
Czekaj, czekaj, bo zepsujesz. <clears throat> Nie da się.
Nie da się.
Ojej. Poczekaj, bo zepsujesz.
O!
O, jest.
Nie ma.
<clears throat> Nie ma. O, jest.
O!
O, jest.
Witamy, cześć.
Jest. To jest nasz pierwszy live i mamy strasznego stresa. Cholernego stresa, bym nawet powiedziała tak. Bo niecodziennie się robi live'a.
Nie mamy.
Nie mogę trzymać długopisu w ręce, bo będę pstrykała cały czas tym długopisem i was wkurzała.
Po co jest ten live? Live jest po to, bo często nam zadajecie pytania, czy zdążymy coś wykonać, czy dostaniecie na czas przedmiot, który u nas sobie zamówicie.
Cześć, cześć.
Z tym nie ma najmniejszego problemu. Wszystko jest wysyłane na bieżąco i tutaj chcemy Was uspokoić. Każdy, kto dzisiaj czy wczoraj zamówił, w poniedziałek... Co tam mi robisz?
Kawę, wasze zdrówko.
W poniedziałek będzie miał już zapakowany ten przedmiot, wydrukowany, dodane imię jakiekolwiek tam sobie wymyśli i wysłane. Tak więc nie macie się co obawiać, że przed Dniem Ojca nie dostaniecie, bo jest czwartek, bo jest wolne, bo wszyscy już myślą o urlopach. Gosia
No mów, mów, no. Grzeczna będę. Obiecałam, że będę grzeczna, więc jestem grzeczna. Jestem cicho dzisiaj.
nie jest grzeczna. Przez tyle lat, co się znamy, nigdy nie byłaś grzeczna.
No mów. Ale opowiadaj, opowiadaj, ja posłucham.
W każdym bądź razie rozwiewam wszelkie wątpliwości. Wszystkie przesyłki mamy na bieżąco wysyłane. Kurier, bo wysyłamy teraz tylko kurierem. Zrezygnowaliśmy z usług Poczty Polskiej z tego względu, że nie zawsze dało się dobrze monitorować te przesyłki. Zdarzało się tak, że wysyłaliśmy coś, a klienci nas informowali, że dostali przesyłkę, byli szczęśliwi, a my nawet nie mieliśmy informacji od poczty, że ta przesyłka w ogóle wyszła z naszego oddziału poczty, co było bardzo, bardzo dziwne.
Tak było.
Kiedy trackingowaliśmy, okazywało się, że przesyłka znajduje się, że utknęła, czy w naszym oddziale, czy w Skierniewicach, czy gdziekolwiek indziej.
Gdzieś utknęła na poczcie. Czasem było tak, że ona w ogóle nie wyszła z poczty tutaj od nas w Sosnowcu i to było dla nas bardzo niepokojące. Mimo licznych interwencji czasem faktycznie tak przesyłki utykały. Dlatego żeśmy po ostatniej podwyżce, tu nie ma się co czarować, podwyżka była straszna na przesyłki pocztowe. My wszystko wysyłaliśmy listem poleconym priorytetowym. Ta przesyłka w tej chwili osiągała chyba cenę 16 zł, tak?
No, w tej chwili ta przesyłka by kosztowała 14 zł, gdzie w tej cenie podpisaliśmy nową umowę z kurierem, gdzie w cenie 13 zł jesteśmy w stanie wysłać przesyłkę i ona dojdzie do Was na drugi dzień. I co można monitorować i ten monitoring jest na tyle sprawny, nie tak jak w przypadku Poczty Polskiej, że widzimy całą drogę, każde przepakowanie, cokolwiek kurier z nią nie zrobi, to ta informacja znajduje się.
Na wszystkich tych sortowniach po drodze.
Także,
Dlatego też między innymi korzystamy z usług DPD, bo korzystaliśmy wcześniej przez lata z różnych firm kurierskich.
no ale
Jesteśmy najwierniejsi właśnie DPD, dlatego że
uprośćmy sprawę. Najprostsze oprogramowanie, które pozwala nam na najszybsze wprowadzenie danych, ma właśnie DPD.
oni najszybciej działają.
To jest jedna z rzeczy, która nas...
Cześć Natalia, cześć, cześć. Buziaki dla Zuzi.
Zuzankowy Love?
No tak.
O, widzieliśmy się niedawno.
Mhm.
Pozdrowienia dla Zuzki.
No i co się zaciąłeś? Opowiadaj.
Ja już powiedziałem swoje.
No, opowiadaj o przesyłce.
O przesyłkę. O przesyłce to ja mogę opowiadać tysiące historii, gdzie klienci dostali towar, a my nie dostaliśmy informacji, że towar w ogóle został wysłany. Tak w przypadku Poczty Polskiej.
O właśnie, mieliśmy takie sytuacje, że dzwonili do nas klienci i poczta powiedziała, że wy nie wysłaliście przesyłki. To wy jesteście złodziejami. Naprawdę mieliśmy tak czasami przykre sytuacje, bo no jak się wytłumaczyć potencjalnemu klientowi, którego się zapewnia, że od nas przesyłka wyszła. I tutaj na tej poczcie jakby rola przesyłki no, nie jest nam dalej wiadoma. Teraz jest ten tracking, nie do końca on działa tak jak działa, ale jeszcze kilka lat wstecz, jak nie było możliwości trackingowania przesyłki pocztowej, to naprawdę spotykaliśmy się z przykrymi sytuacjami.
No ale teraz już tego nie ma, więc nie ma o czym mówić. Teraz jest kurier i tylko kurier, jest drożej, ale jest przesyłka pewna.
No, aktualnie jest taniej. Aktualnie jest taniej, bo te przesyłki, które wysyłamy, one przekraczają gabaryt A, tak więc na Poczcie Polskiej byłaby ta opłata wyższa.
No, aktualnie tak, tylko że...
Dzięki temu, że mamy stałą umowę z kurierem i dzięki temu, że jesteśmy dość masowym nadawcą, tą cenę mamy lepszą dla klienta.
I tych przesyłek jest sporo.
Klient nie musi płacić kroci. Fakt, że jeżeli chodzi o przesyłki pobraniowe, u nas są troszeczkę droższe.
Pobraniowe są droższe.
Jak najbardziej. Ale to się wiąże z tym, że ta przesyłka musi być dodatkowo ubezpieczona, jeżeli klient jej nie odbierze. To już są inne rzeczy. Robimy rzeczy na indywidualne zamówienie. Musimy liczyć się z tym, że ktoś...
Poczekaj, bo nie wiem, w którą dziurkę się powinnam patrzeć. Czy...
Kochanie, czy ja ci się pytam, w którą dziurkę mam się patrzeć?
Nie, no bo mówisz tak w cały świat i teraz ja bym chciała mówić do was, to patrzę tu, nie, tu czytam, ale i tak nie przeczytam, bo nie mam okularów, ale chyba
Bez podtekstu. Kamerę zasłoniłeś nosem.
tutaj chyba powinnam patrzeć się w tą dziurkę, to patrzę się teraz na was. Chyba tak, uczę się, no muszę się nauczyć. No tego wymaga od nas postęp, nie byłam świadoma jeszcze
Może nie tak. Zdecydowaliśmy się też na robienie takich krótkich informacji, live'owych nazwijmy to.
i ujawnienie nas.
Zdecydowaliśmy się też na to, dlatego, żebyście mieli taki bliższy kontakt z nami, bo często jest tak, że firmy się chowają gdzieś tam w internecie za stroną internetową
Jejku, Elka, tu przylazłaś.
przez twoje koleżanki, ja nie mogę się wypowiedzieć.
Ale zobacz, Ela przyszła. Ela.
No Bąkolowa, no widzę.
Miałam ci zrobić dzisiaj live'a, wiem, ale chyba nie pójdzie.
Ja pierdzielę, patrz w moją dziurę. <laughs>
<laughs> Ale chyba, no ale gdzie ta dziura? Proszę mnie tu nakierować. Gdzie ja się mam patrzeć? Nie wiem.
Gosia, proszę cię.
No dobra, przepraszam, już będę cichutko.
Bąkolowa weszła, już oszalałaś.
No bo to jest taka moja bardzo dobra koleżanka.
Koziora. Tak. Ela Bąkolowa nam daje zawsze takie zadania trudne, wyzwania koszulkowe, że to jest coś strasznego.
Wyzwania robimy dla Eli.
Ostatnio wymyśliła sobie nadruk, żeby był złoty, świecący w nocy i jeszcze, żeby ją było z daleka widać. To było wyzwanie dość, dość spore.
Ale pamiętam też koszulkę, jak robiliśmy dla Eli z jej emoji. Pamiętasz?
O, super!
Bo muszę wam zdradzić, że Ela ma fioletowe, różowe, coś w tym klimacie, ma takie włosy.
Kapitalnie wyszła. Pamiętam.
I zrobiła sobie emoji swoje i oszalała, mówi: Gośka, musicie mi zrobić taką koszulkę. Wyszło super. Może kiedyś się pokażę, to pokażę wam Eli zdjęcie.
Tak, no jak będzie się chciała ujawnić.
Ela pokaże, prawda Ela? Pokaże.
Ale widzisz, tak o niej zaczęłaś gadać, że się uciszyło, że tak powiem.
Nie, nie uciszyłaś.
Dobra, słuchajcie, no to wszystko, co chcieliśmy Wam powiedzieć, czyli przede wszystkim o przesyłkach, które wychodzą zgodnie z czasem, czyli jeżeli zamawiacie do godziny 21 dnia, to na drugi dzień jest szykowana do Was przesyłka. Nieważne, czy tam jest imię, czy to jest wzór jakiś indywidualny, czy coś. My staramy się to wykonać jeszcze w nocy i wysłać do Was na drugi dzień.
Muszę okulary założyć, żeby przeczytać. Mhm.
Także u nas nie jest tak, że godzina 16, zamykamy, przekręca się klucz i nie ma nas. Nie, pracujemy cały czas, jesteśmy cały czas przy poczcie, przygotowujemy dla Was projekty. W dużej mierze te projekty szykuję ja. Gosia z Wami prowadzi korespondencję.
Mamy też ten komfort, nie czarujmy się, że firma była w wielu miejscach w Sosnowcu. W tej chwili jak mieszkamy, jak mamy firmę na Andersa, na górze mieszkamy, na dole jest firma, mamy ten komfort, że właśnie tak jak dla Natalii mogliśmy szybciutko wykonać bodziaka. Co prawda nie jest to proste, żeby wykonać jedną rzecz, z tego względu, że maszyny muszą być wszystkie włączone, ale jeżeli akurat coś robimy i wtedy zadzwoni telefon i słuchaj Marcin czy Gośka, potrzebuję szybko koszulkę, bo się tam komuś gdzieś ktoś urodził, bo idę na urodziny, na 40 i szybko trzeba taką koszulkę, to jeżeli mamy włączony sprzęt, to nie ma żadnego problemu, żeby to wykonać, bo schodzimy dwa piętra na dół, jesteśmy na dole, gdzie mamy firmę i po prostu to się dzieje tutaj u nas fizycznie na miejscu. Jak chce ktoś z Was, zapraszamy, pokażemy, co mamy. Jeżeli chodzi jeszcze o przesyłkę, to ja bym tutaj dodała to, że nigdy nie robimy, takie modne słowo się ostatnio zrobiło, pre-order. Bardzo, znaczy nie wiem, czy wiele firm, ale dużo firm zaczęło robić pre-order.
No, nie robimy tego systemu sprzedaży, bo tu
Nie prowadzimy czegoś takiego, dlatego że ja zawsze uważałam, że to, co sprzedaję, to mam na półce. Jeżeli pokazuję Wam, jestem trochę przygotowana, nie będę tu czarować, jeżeli pokazuję Wam takiego czarnego rampersa, czy zielonego rampersa, czy jakikolwiek kolor chcecie, jeżeli Wam opowiadam, że mamy te wszystkie rzeczy w tych rozmiarach, to fizycznie my je mamy, bo my na półkach mamy bardzo bogate stany magazynowe. Czy to są śpioszki, czy to są body, czapeczki, czy to są rzeczy dla dzieci, czy to są też koszulki białe, czy czarne, bo te mamy cały czas zawsze na stanie. I nie mamy potrzeby robienia takich preorderów, ponieważ Wykonujemy wszystko na bieżąco.
No ale to też druga sprawa. Preorder jest dla kogoś, kto sobie zamówi i może za pół roku to odebrać. Tak jak na Kickstarterze. Coś nam się spodoba, taki super bajer, taki zegarek, którego nie ma nawet James Bond, a ja go będę miał. Ale za pół roku.
Ale za pół roku.
Za pół roku to już zapomnę, że chciałem jakiś zegarek od Jamesa Bonda. To nie ma o czym mówić.
Powiem Wam,
Gosia. Kupowanie na AliExpress. Super fajnie. Za 3 baksy mogę sobie kupić wypasioną koszulkę. No dobrze, ale ta koszulka jak przyjdzie, to minie 2 miesiące. Ja już utyję, zjem 1000 kurczaków i inne jakieś dziwne rzeczy i ta koszulka będzie na mnie za mała. Nie, u nas jest tak, że to, co widzicie, to, co chcecie, kupujecie. My to jak najszybciej wykonujemy dla Was, po to, żebyście się mogli z tego cieszyć, żebyście mieli prezent na imprezę do dziadka, wujka, zięcia, psa, kogokolwiek, żeby zamówienie czwartkowe trafiło do Was w piątek, a w sobotę moglibyście iść na imprezę i podarować komuś koszulkę razem z dodatkiem w postaci, no, taki jaki chcecie, no, często się do tego dodaje butelkę wina.
i to macie na... Powiem Wam, że kiedyś nasz syn zamówił w preorderze koszulkę z nadrukiem, co u jakiegoś znanego youtubera. Może...
Nie, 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 nie. Travis Scott, raper. Zamówił to w Stanach, o czym my nie wiedzieliśmy.
No okej. Zamówił w Stanach. Zamówił tą koszulkę poza naszymi... No nie wiedzieliśmy o tym. I efekt był taki, że zapłacił sobie za tą koszulkę, super, super, no i tak później czeka, czeka. Słuchajcie, pół roku czekał na tą koszulkę, gdzie mówił mu mąż, że zrobię ci coś podobnego. Nie, on chciał tamtą koszulkę.
Nie, no to oczywiście ja rozumiem, no on chce mieć to, co sprzedaje jakiś znany wykonawca. Okej, super. On to sprzedaje, niech...
Ale chodzi o czas, że za pół roku, no jeżeli teraz słucham tej muzyki i teraz chcę się w to ubrać, no to teraz ją... To teraz chcę tą koszulkę. Ja sobie nie wyobrażam czekać na coś pół roku. Po prostu no ja jestem taki rocznik ciężki, bo
Nieważne, który rocznik jesteś.
nie chodzi mi o to, bo nawet nie wiem, który jestem rocznik, nie o to mi chodzi. Ciężki w sensie niecierpliwości. To mam na myśli.
No, to był ostatni z tych roczników właśnie niecierpliwych.
Właśnie taki rocznik niecierpliwy i dlatego lubię kupić i mieć. Dlatego też u nas jest takie ważne, że jeżeli dzisiaj zamówisz do godziny 20, to jutro będzie wysłane, a we wtorek już u Ciebie ten produkt jest. I nieważne, czy to jest koszulka na Dzień Taty, która wiadomo, że za tydzień, za tydzień jest Dzień Ojca. Nieważne, czy to jest koszulka na Dzień Taty, nieważne, czy to jest certyfikat narodzin, czy to jest coś dla dzieciaka z imieniem, bez imienia, bo wszystko musimy wykonać. Także tak to wygląda.
I tyle.
Macie jakieś pytania?
Za pół roku to się moda zmieni. No to też prawda. No.
No, moda się zmieni, ale wiesz, jeżeli ktoś słucha jakiejś muzyki i jest fanem, no to będzie czekał na tą koszulkę. No my...
No tak, ale przypomnij sobie, jak nasza Paulina słuchała Julio Iglesiasa, a później Spice Girl, to my nie bylibyśmy w stanie nadążyć z kupowaniem tych kolejnych gadżetów, bo zanim by coś przyszło, to ona by już słuchała 1000 innych zespołów.
No ale tu nie ma takich starych ludzi jak my. Z kupowaniem tych wszystkich rzeczy.
No tak to wygląda.
Coś wam pokazać, coś chcecie zapytać, pytajcie.
Dobrze. Napiszcie do nas, co Was interesuje, co Was kręci, co Wam możemy pokazać z naszej pracy.
Czy w ogóle mają sens takie live'y, bo
Takie nonsensy.
takie nonsensy.
Nonsensy.
No, dziękujemy bardzo, Gosiu.
Jakie stare ludzie bez przesady. No stare. Tylko ja zawsze jeden zespół chcę.
Jeden zespół chce.
My wiemy, Ela, co ty chcesz, my wiemy.
A ja chyba wiem, Ela, powinnaś dzisiaj być tutaj u nas, powinniśmy razem pić piwo i powinniśmy za chwilę zasuwać na koncert Golec Orkiestra, ale wiem, że ty zostajesz u siebie, bo będziesz słuchać Chylińskiej. Okej, twój wybór, nie ma piwa, nie ma golców, słuchaj sobie Chylińskiej. My na Chylińskiej koncercie już byliśmy, drugi raz nie pójdziemy. Lubię ją, ale wystarczy ten jeden raz.
Nie, no na koncercie było fajnie, okej.
Ale wystarczy jeden raz.
Wystarczy.
Czyli uważasz, Gosia, że live dobra sprawa, tylko że pytanie jest takie, po co nas poznać? Bo na dobrą sprawę, no ja chcę sprzedać wam produkt, chcę wam pokazać nasz produkt, mogę o tym opowiadać godzinami, bo wiecie, że na druki na tekstyliach robimy od 18 lat.
Te produkty są nasze dzieci na dobrą sprawę. To...
Są to równolatkowie naszego syna. I możemy o tym opowiadać, tylko czy ktoś chce tego słuchać? Ewa, cierpliwości, cierpliwości. Sprawa jest cały czas monitorowana, kontrolowana. Jestem dobrej myśli.
A co Ewa chciała?
Nie mogę ci na razie powiedzieć, będziesz musiał to narysować.
A jak to zobaczy, to się wystraszy?
Chyba się wystraszysz, ale dasz radę.
O.
Myślę, że dasz radę. Dla Ewy trzeba to zrobić po prostu. Tak, Ewa, damy radę.
Dobra, Ewa, dam radę. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby ci to ładnie narysować. Będziemy się starać. Okej.
Okej, no wiem, nic więcej już nie powiem, ale obiecuję, że tak, bo to w takiej lekkiej konspiracji.
To tajemnica? Ojej, no i chłop się dowie teraz.
Nie, on nie ogląda. Ogląda? Nie, chyba nie.
Juhu.
<laughs> Chyba nie ogląda.
Okej.
No to co? Jak nie ma pytań, myślałam, że będziecie mieli jakieś pytania, szczerze mówiąc. Jak nie ma pytań, no to co? No to nie. Założyłam specjalnie okulary, żeby was lepiej widzieć, wasze pytania, ale jak nie ma pytań, to...
No, a ja umyłem zęby, żeby was lepiej zjeść. Tak to było w tym? W tej bajce?
Że co?
Że okulary duże, że zęby duże, żeby lepiej zjeść. Wilk, czerwony, coś tam.
Wilki babcia? Tak, czerwony i czerwona babcia. Nie, czerwony kapturek to był. Buziaki dla Amelki. Amelii. Amelia, Amelia. Dla Amelii. Buziaki. Trzymaj się, Ewcia.
Okej. Dziękujemy ślicznie.
O, Gosia jeszcze pisze tutaj, że są tacy ludzie, którzy będą nas słuchać.
Co tam pisze?
No tak, no ale wiesz, to dla, czy chcą słuchać, żeby dowiedzieć się wszystko.
Znaczy, wiecie, z tym słuchaniem to jest o tyle problem, że to jeszcze trzeba mieć coś do powiedzenia, a my w sumie
A my nie bardzo mamy, co my mamy wam mówić? No co mamy mówić? No to jest takie właśnie, zrobiliśmy takiego testowego tego live'a, bo chcieliśmy zobaczyć, czy w ogóle to ma rację bytu. Dlatego, a że pytacie o zdjęcia, że
tak naprawdę to zrobiliśmy tego live'a, żeby zobaczyć, czy w telefonie da się włączyć tą opcję.
ja kiedyś robiłam na prywatnym profilu live'a, a na tym firmowym pierwszy raz. Dlatego szczerze mówiąc nie wiem, czy... Ale działa.
A tutaj taki przerwa techniczna.
Działa. I działa nasza przerwa.
Działa przerwa techniczna.
Da się to przeczytać? Czy jest to widoczne, ta nasza przerwa techniczna?
Ciach, ciach, ciach.
Super.
Małgosia się cieszy z nas? No to fajnie.
Mhm.
To miło.
Tak, widać nas. Super, dzięki Gosiu. No to dobrze. Jak widać przerwę techniczną, to znaczy, że... Słuchaj Natalia, ty to możesz wsiąść w auto, przyjechać do nas na kawę, wziąć Zuzkę, Zuzka pobawi się z naszymi kotami i nie gadać głupoty, nie będziemy się oglądać tutaj w telefonie, tylko możesz do nas przyjechać, kiedy tylko chcesz, niekoniecznie jak pogotowie nadrukowe musi robić <laughs> bociaka na szybko, bo się u wujka dzieciak urodził, tylko wsiadaj w samochód i przyjeżdżaj kiedy tylko chcesz, Zuzkę wypuścimy na ogródek, a my sobie poplotkujemy.
No ale ty musisz powiedzieć, że mama Zuzki to jest taka klientka stała, wierna i często nas odwiedza, także no.
No tak. To się zgadza, że Natalia zawsze przyjeżdża po swoje rzeczy, Natalii siostra bardzo dużo rzeczy u nas zamawia, robiliśmy bardzo fajną koszulkę dla niej i też siostrę też pozdrawiamy.
Dzięki tej osobie właśnie my stale monitorujemy przyrost naturalny w Szopienicach.
Porysujesz mnie długopisem.
Bo każde dziecko, które tam się rodzi chyba, to przechodzi jakby przez nasze ręce, przynajmniej ubra.
W Szopienicach? Nie.
No jak nie w Szopienicach?
W Siemianowicach.
Nie, w Siemianowicach.
W Szopienicach? No może tak, no dobrze.
Kochanie, ty i geografia to są dwie różne rzeczy.
Mhm. No dobrze, dobrze.
No, w każdym bądź razie, jak wspomniałem, my na bieżąco wiemy, ile dzieci, o jakim wzroście się tam rodzą i jakie mają imiona.
No tak.
Także w sumie dobrze, że mamy klauzulę RODO, bo inaczej to było ciężko.
Ostatnio urodziła się Julka, o tym wiemy. Mhm. No to co? Popołudniowa kawa, bo godzina jest 4:30, popołudniowa kawa. O, wujek mieszka w Siemianowicach. No widzisz?
No proszę, no ale to wujek, a nie ona.
No dobrze, no ale body było dla wujka, no więc tam się Julka urodziła.
To wujek to nie ten rozmiar. My szyjemy 62 z reguły sprzedajemy dla takich, a nie 662.
<laughs> Bo to dla wujka nie, dla Julki, a Julka to córka wujka z Siemianowic.
A jak wujek ma mięsień piwny, to jaki rozmiar by miał?
Tak, Natalia, zgadza się teraz?
Ha?
To wujka ubierzemy w koszulkę. Jak będzie jakaś okazja, to wujka ubierzemy w koszulkę. Coś jeszcze pokazać? Co mogę wam pokazać? Mogę wam pokazać mój ulubiony kubek. Znacie ten kubek, bo nieraz pokazywałam kawę. Jeśli kogoś z was nie ma na naszej grupie, to zapraszamy na grupę. Tam często dajemy różne rabaty, tam są konkursy. Zapraszamy na naszą grupę na Facebooku. No i co? No i chyba tyle.
No aktualnie cały czas jest rabat na hasło Instagram.
Wszystko małymi literami.
Albo pierwsza duża też może być. Ale raczej wszystko mamy literami wpisywane. Jak robicie u nas zamówienie, jak wejdziecie sobie na produkt, tam jest takie okienko, gdzie się wpisuje kod rabatowy. I często ludzie tam wpisują słowo kod rabatowy. Nie, tam trzeba wpisać Instagram. I wtedy jest 10% off na wszystkie produkty, które nie są aktualnie w promocji. Także no, w przypadku jakiegoś przedmiotu, który kosztuje powiedzmy 40 zł, już jest ta piątka praktycznie w kieszeni. Tak więc to zawsze można z tego skorzystać. Jeżeli chcecie jeszcze troszeczkę obniżyć koszty związane z przesyłką, to jeżeli macie w przyszłości jakieś na myśli większe zakupy, to od 149 zł przesyłka jest kompletnie darmowa. Także tutaj też można pomyśleć, zapytać się sąsiada albo pani w pracy obok, która siedzi, czy też nie ma ochoty na jakiś przedmiot. I wtedy można zrobić taką ściepę, no, zamówić kilka rzeczy, kilka ludzi, zapłacić jedną przesyłkę lub nie płacić tej przesyłki właśnie w ogóle, jeżeli przekroczy tą wartość 149 zł.
I zapłacić jedną przesyłkę.
Taki próg jest tak ustawiony, żeby nie był dużym obciążeniem dla Was. Niektóre sklepy internetowe robią próg 200 zł. Spotkałem się z 300 zł nawet. No, my tutaj obniżyliśmy maksymalnie tą kwotę, na jaką jesteśmy w stanie pokrywać te koszty przesyłki do Was, do 149 zł wartość zakupów. Tyle.
Ja jeszcze na koniec powiem, że To, co już mówiłam, że wszystko wykonujemy na bieżąco, czyli zamówienia złożone dzisiaj do godziny 8, z reguły wysyłane są jutro i kolejnego dnia już są u Was, ponieważ wszystko jest wysyłane kurierem. Przesyłki złożone w nocy przechodzą już na następny dzień, no bo no nie da się tak, żeby pracować cały czas, aczkolwiek zamówienia się składa, zamówienia cały czas spływają, tyle, że taki mamy system pracy, że o 8 robimy sobie taki plik roboczy wieczorem i to, co jest do 8, zamówienia, które spłynęły do 8, są przekazywane do zrobienia na jutro i do wysyłki. Jeszcze Wam powiem coś takiego, pewnie sporo osób ma z Was takie notesy od nas, w lustrzanym odbiciu jest, ale to już jest nie moja wina. I ten notes powstał w pewnym celu. Na razie Wam o tym nie powiem, bo na razie to Marcin powiedział, że jak powiem, to dostanę, więc nie powiem. Ale jeżeli macie od nas takie już notesy, to zostawcie je jeszcze na chwilę, bo na pewno się przydadzą.
Będą potrzebne.
Będą potrzebne. No to co, dziękujemy bardzo. Jeśli jest takie zapotrzebowanie, to pokażemy się jeszcze raz, a na razie zobaczymy, z czym się spotka.
Z jakim hejtem się spotkamy.
Z jakim hejtem się spotkamy, jak nas skrytykujecie, jak nam miło powiecie. No i tyle. Bardzo się cieszymy i gdzieś tam, może dumna to za duże słowo, ale cieszę się, że zrobiliśmy tego live'a. Zostały przełamane pierwsze
Koty za płoty, bo nie powiedzieliśmy, znaczy Gosia tam wspominała, jesteśmy kociarzami.
koty za płoty. Mimo że mieliśmy całe życie psy, to teraz mamy
Ale to już temat na innego live'a.
koty.
Zapraszamy na kanał Zoofilia i inne przygody.
Dobra. Dziękujemy bardzo, że nas oglądaliście. Buziaki.
Dzięki.
Trzymajcie się, cudnego popołudnia.
Cześć.
Była u nas straszna burza, ale już burzy nie ma. Poszła sobie, już jest pięknie. Nie umiem teraz tego zakończyć.
No.
Teraz trzeba dać zakończ. Teraz chyba trzeba dać zakończ i coś się stanie.
Wyjmij baterię z telefonu.
Ojej,
Weź mnie, nie strasz.
<laughs> jeszcze nie da. Zakończ, najpierw tu i teraz tu. Coś jest napisane. Zakończ transmisję, czyli ona jeszcze się nie zakończyła, ta transmisja, rozumiem. To jakoś dziwnie to wszystko działa, no ale nic.